Gdy mewy gorzko płaczą nad wolnością, zanim morze upomnie się o ich lodowatą pieśń, wtedy poza horyzontem powstaje noc, na którą czekają wszystkie psy i wilki. Gdy żer wypływa na połów za rozumem, będą łowić strzępy wolnej woli w wieku starości. Z powodu nocy wszystkie myśli się kurczą i łączą jak kiedyś bolszewicy. Nadchodzi odpływ w tempie pulsujących koni. Mewy ożywiają spękane powietrze, stawają się jak chmury i czujesz, że kolejne nieszczęście czeka za rogiem ulicy na tej plaży oświetlonej księżycem. A gorzki płacz mewy spętanej wolnością wynosi cię ponad horyzont, świetlisty jak płomień. Czas potrzebny na wnioski już minął. Godziny i minuty wpadły już do morza. Każdy grzech już cię dogonił. A nieodwołalne potępienie staje się efektem wahadła.